Marek Klapa, Polskie Radio dwadzieścia cztery. Witam widzów telewizji biznesowej bardzo serdecznie, a już teraz łączymy się z naszą ekspertką, a jest nią dzisiaj pani Magda Pietkiewicz z zmotywowani kropka p l, C E O właśnie w przypadku Zmotywowanych, ale także twórczyni platformy Enpuls. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest pani ekspertką rynku pracy i zajmuje się pani od lat badaniami rynku pracy i tutaj dzisiaj trudny temat, ciężki temat, ale temat bardzo aktualny, mam wrażenie, czyli wypalenie zawodowe, które dotyka wielu osób i na to wskazują również badania przeprowadzane wśród pracowników. Z jak dużym problemem i wyzwaniem mamy do czynienia?
Problem jest ogromny, bo w zależności od tego, w które dane spojrzymy, to jest źle albo jeszcze gorzej.
Mhm.
Statystyki mówią, że średnio co trzeci pracownik w Polsce to jest pracownik, który odczuwa syndromy wypalenia zawodowego, a siedemdziesiąt osiem procent to są pracownicy, którzy stykają się z pewnymi deficytami, które mogą prowadzić do wypalenia zawodowego. Więc to nie jest tak, że to jest temat tylko i wyłącznie związany z jakąś modą na zarządzanie, ale to jest temat, który jest związany z gigantycznymi stratami dla każdej organizacji. No i myślę, że to, co warto powiedzieć, to nie jest problem tylko i wyłącznie Polski. To jest program, problem ogólnoświatowy, bo na całym świecie notuje się coraz większy odsetek wypalenia zawodowego, szczególnie po kowidzie.
Mhm.
Wystarczy spojrzeć na światowe statystyki, takie przed kowidem i po kowidzie, co się wydarzyło. Więc przed kowidem mówiło się o tym, że około trzydzieści pięć procent światowej populacji pracowniczej dotyka temat wypalenia zawodowego. Natomiast jeśli mówimy o tym czasie teraźniejszym, to mówimy od czterdziestu pięciu nawet do czterdziestu ośmiu procent. Więc to jest ogromny problem i niestety nie, nie dotyczy on tylko i wyłącznie psychiki pracowników, ale dotyczy stricte ekonomii, biznesu. Jest to gigantyczny problem społeczny i ekonomiczny.
Pani Magdo, ja spotkałem się z takimi definicjami i, i, i próbą sprowadzenia tego pro-, problemu do takich dwóch wzorów. Pierwszy wzór, no to jeżeli ktoś długo pracuje w jednej firmie i jeszcze jest to praca bardzo wyczerpująca, no to to jest gotowy przepis na wypalenie zawodowe. Druga definicja, z którą się spotkałem, no to, że wypalenie zawodowe to jest pochodna i następstwo pracoholizmu. Ja z obiema em, definicjami się nie zgadzam, bo one są zbyt uproszczone, bo jeżeli byśmy tak próbowali kalibrować problem, no to wyłączymy bardzo dużo innych przypadków, a pamiętajmy, że na wypalenie zawodowe składa się także atmosfera w pracy, system motywacji, nasze predyspozycje psychologiczne, nasze problemy również w życiu rodzinnym, które e, rzutują na pracę. No tego jest cała masa i tak na dobrą sprawę stworzenie prostej definicji wypalenia zawodowego jest piekielnie trudne.
Nie ma czegoś takiego jak prosta definicja, bo tylko zobaczmy tak naprawdę, czego dotykamy.
Mhm.
Czym jest wypalenie zawodowe? Wypalenie zawodowe łączy się z ogromnym uczuciem wyczerpania, ale takiego fizycznego i emocjonalnego. Wypalenie zawodowe to jest też zwiększony dystans, cynizm w stosunku do pracy, poczucie zmniejszonej efektywności, deficyty komunikacyjne, taka, taki brak poczucia sensu w pracy, poczucie gigantycznej presji i czasu, i zadań, nawet kiedy wcześniej to akceptowaliśmy. To jest ograniczenie funkcjonowania poznawczego, czyli nie do końca dobrze interpretujemy to, co dzieje się wokół nas. To jest wycofanie z zadań, to jest wycofanie z relacji i uwaga, problemem jest to, że to jest wycofanie z relacji nie tylko w pracy, ale również w domu, również w tej sferze, która teoretycznie pracy nie dotyka. Więc tak, jest to niezwykle skomplikowane zagadnienie, bardzo często mylone z depresją, bardzo często mylone z lenistwem nawet, bardzo często mylone też z roszczeniowością. Nie ma tutaj ani prostej definicji, ani takiego prostego mechanizmu, gdzie możemy powiedzieć, ok, dobra, sto procent to jest wypalenie albo sto procent to nie jest wypalenie. Więc temat jest złożony i temat jest naprawdę bardzo trudny.
No właśnie, Pani Magdo, to spójrzmy na początek na ten problem z punktu widzenia pracownika, potem przejdziemy do pracodawcy. Pierwsze, co musimy wiedzieć, i to jest absolutnie podstawowa rzecz, jeżeli chodzi o wypalenie, to jest to, że wypalenie zawodowe nie rujnuje nam tylko kariery tu i teraz, w tym miejscu pracy, w tych zajęciach, na których się skupiamy, ale tak jak pani zauważyła, to jest zjawisko, które rujnuje kolejne obszary naszego życia, także pozazawodowego. Wycofujemy się z życia towarzyskiego, wycofujemy się z życia rodzinnego, przekładamy frustracje i nerwy także na sferę pozazawodową i to jest naprawdę problem dużo poważniejszy niż w pierwszej chwili może się wydawać.
Tak, moja koleżanka z Europejskiego Centrum Przeciwdziałania Wypaleniu Zawodowemu powiedziała ostatnio coś takiego, co mi bardzo utkwiło w pamięci, że wypalenia zawodowego nie można schować do teczki i zostawić w pracy, bo jak idziemy do domu, to zupełnie inaczej komunikujemy się z, ze swoimi ze rodzinami, przyjaciółmi, nawet ze zwierzętami. Zupełnie inaczej funkcjonujemy w tym świecie po pracy, bo jesteśmy po prostu wyczerpani, przemęczeni, nie mamy tego poczucia sensu pracy i to jest, i to jest rzecz, o której bardzo często się zapomina, szczególnie kiedy zarządzamy firmami, to zapominamy o tym, że halo, ale ci pracownicy, oni idąc do domu, oni idą tam po to, żeby odpocząć. To nie, oni muszą się zregenerować, żeby potem być efektywnymi w pracy. Ja wracam do tej pracy, bo jednak mówimy o wypaleniu zawodowym, e, więc to, to cały czas się będzie przenikać, natomiast to życie prywatne, ono po prostu bardzo dużo traci w momencie, w którym jesteśmy wypaleni zawodowo. To jest trochę tak, jak zaczynamy mówić o jakichś obniżonych stanach nastroju czy pierwszych syndromach depresji, też mówimy o tym, że to działa na cały ekosystem, w którym my funkcjonujemy. To nie dotyka tylko jednej sfery naszego życia. To zawsze ma dużo szerszy kontekst.
Mhm.
Co gorsza, wypalenie zawodowe bardzo negatywnie wpływa na innych i może wpływać w taki sposób, że ci ludzie będą się od nas odsuwać.
To teraz w takim razie spójrzmy na problem z perspektywy pracodawcy, bo to jest też zagadnienie, z którym trzeba się zmierzyć. Bo tak, pracownik wypalony oddziałuje na pozostałe osoby w zespole. Po drugie, w naturalny sposób spada nie tylko motywacja i samopoczucie, ale także, o czym pani powiedziała, produktywność takiej osoby, co jest bardzo ważnym wskaźnikiem z punktu widzenia zarządzania zasobami ludzkimi. I trzecia rzecz, no to większe ryzyko też pewnego rodzaju kłopotów wynikających, nie wiem, z niedowiezieniem danego projektu, z błędami, które mogą generować koszty, a zatem wypalenie zawodowe jednego pracownika, w którego często pracodawca też zainwestował w szkolenia, w różnego rodzaju kwestie związane z rozwojem, no nagle się okazuje, że, że jest problem do rozwiązania, choć nie jest to takie proste.
Ależ oczywiście, że tak. I, i zawsze warto jest spojrzeć na liczby w organizacji. Jeżeli statystyki mówią o tym, że mniej więcej co trzeci Polak doświadcza wypalenia zawodowego, no to w takiej firmie dwustoosobowej mamy sześćdziesiąt osób.
Mhm.
To jest ogrom. Kiedy sobie zdamy sprawę z tego, jaką stratę tak naprawdę ze względu na obniżoną efektywność generuje taki pracownik, powiedzmy, że jest to trzydzieści, czasami czterdzieści procent, Przeliczymy sobie to przez wynagrodzenie tego pracownika, czyli ile tak naprawdę nadpłacamy versus efektywności, no to się może okazać, że tak naprawdę mając te statystyki i taką przykładową firmę dwustuosobową, to taka firma z powodu wypalenia może stracić około nawet do dwóch milionów złotych rocznie. To są gigantyczne pieniądze. Ja już nie wspominam o takich rzeczach jak innowacyjność, jak marka pracodawcy, jak zdrowa atmosfera i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię tylko i wyłącznie o takich bardzo prostych kosztach, które można, które każdy może sobie policzyć, no bo do tego musimy dodać koszty związane z rotacją, z absencją tego pracownika, ponieważ on chodzi na L cztery, to też kosztuje, musimy gdzieś uzupełnić tę lukę. A dodatkowo musimy mówić o tym, że obniża nam to zaangażowanie całego zespołu. A znowu niezaangażowany pracownik to jest kolejne trzydzieści pięć procent straty, jeśli chodzi o wynagrodzenie roczne. Więc jedni będą wypaleni, będą wpływać na pozostałą część zespołu, która będzie miała obniżone zaangażowanie, więc de facto średnio każdy pracownik przynosi nam około trzydzieści procent straty, jeśli nie zadbamy o to, aby mogli dobrze, spokojnie i w zdrowej atmosferze pracować. Bo też nie, musimy jasno powiedzieć, czym, z czym się wiąże to wypalenie zawodowe. W H O mówi o tym, że wypalenie zawodowe tak naprawdę to jest taki syndrom spowodowany chronicznym stresem, który nie został w odpowiednim momencie opanowany w organizacji.
No i stąd mamy bardzo prosty wniosek. Zdiagnozowaliśmy problem, ale doskonale wiemy, że jest taka zasada w medycynie, um, że lepiej jest zapobiegać niż leczyć, że lepsza jest profilaktyka niż potem rozwiązywanie danego problemu zdrowotnego, nie wiem, farmakologicznie czy w jakikolwiek inny sposób. A zatem powiedzmy trochę o tej profilaktyce, która w tym wypadku wydaje mi się kluczowa, bo często ta praprzyczyna tkwi jednak w niedopatrzeniach związanych z zarządzaniem ludźmi, z obserwacją atmosfery w pracy, z kompletowaniem zespołu, dobieraniem ludzi, nawet umiejscowienia w open space czasami, bo to, to też są takie badania. Zatem powiedzmy trochę o profilaktyce.
Tak, jeśli chodzi o profilaktykę, to przede wszystkim należy monitorować, co się dzieje wewnątrz organizacji. I to jest niezwykle ważne.
Mhm.
Czy mamy dużą firmę, czy mamy małą firmę, powinniśmy wiedzieć, jakie są nastroje pracowników, jakie są ich potrzeby i oczekiwania. No i przede wszystkim, czy oni mają poczucie sensu w pracy. I zacznijmy od tego, czy oni wiedzą, dlaczego ich praca ma znaczenie dla sukcesu całej firmy.
Mhm.
Bardzo często nie wiedzą. I to jest duży problem, bo kiedy przyjmujemy pracowników i oni przychodzą do pracy, to jest nowa praca, oczywiście są obciążeni stresem, ale bardzo często są tak, tacy bardzo pozytywni. Super, mam nowe wyzwania, jestem w nowym miejscu, teraz będzie fajnie. I nagle zostają pozostawieni sami sobie. No w zasadzie to ja nie wiem, dlaczego to, co robię, niezależnie od tego, co robię. I tu pamiętajmy o tym, że mówiąc o wypaleniu zawodowym, nie mówimy tylko i wyłącznie o pracownikach biurowych, bo to też są takie mity, które czasami, a pracownicy biurowi, dobra. Nie, czasami mówimy o pracownikach fizycznych. Jeżeli przychodzi pracownik do magazynu, to on musi wiedzieć, dlaczego jego praca ma tak duże znaczenie. Dlaczego to, co on zrobi, czy on będzie konfekcjonował coś, czy on będzie ustawiał w magazynie na półkach jakieś towary, to nie ma znaczenia. On musi wiedzieć, dlaczego ta praca jest ważna dla wszystkich w tej firmie. I to jest, i to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to oczywiście organizacja samej pracy, samego czasu pracy i analiza tego, na ile cele postawione przez przełożonych są realistyczne. To też jest taka rzecz, z którą ludzie często sobie nie radzą, znaczy dostają jakieś cele, do, poziom dowolny, ale bardzo często mają takie poczucie, ej, ale ja tego i tak nie zrealizuję. A poczucie niezrealizowanego celu to jest tak naprawdę bardzo często w wielu głowach poczucie porażki.
Mhm.
Więc musimy tego unikać i albo nauczmy się odpowiednio wyznaczać cele, tak żeby one na pewno były realistyczne, albo wyjaśnijmy ludziom, dlaczego uważamy, że one są realistyczne i przekonajmy ich do tego, do tego sposobu. No i te cele muszą być jasno określone, tak samo jak role w organizacji muszą być jasno określone i muszą być jasno określone oczekiwania. I tu znowu w badaniach pokazane jest, że młodzi ludzie, ci z tego pokolenia Z, mówią, że chcą mieć bardzo jasno określony zakres zadań, oczekiwania wobec ich pracy, ale tego samego chcą starsze pokolenia, ludzie, którzy są bardziej doświadczeni. Oczywiście wszelkiego rodzaju zapewnienie zasobów, czy mówimy o stanowisku pracy, czy mówimy o materiałach, czy mówimy o szkoleniach, to też bardzo mocno wspiera profilaktykę wypalenia zawodowego. Takie wsparcie w miejscu pracy, zmiana stylu zarządzania. Styl zarządzania w oparciu o cele odchodzi już do lamusa. Tak naprawdę mówimy tutaj w tej chwili o tym, że na plan pierwszy, i to jest coś, co jest oczekiwane przez każdą grupę pracowniczą. Wysuwa się tak zwane zarządzanie służebne, czyli ja jako menadżer jestem dostępny i wspieram swoich podwładnych. No taka jest moja rola, nie tylko wyznaczanie twarde celów, ale również powiedzenie, wsparcie ich i w organizacji czasu pracy, w zrozumieniu ich pracy, kiedy tylko mają jakiekolwiek wątpliwości, pytania, no to ja jako menadżer muszę dla nich być. To rozwijanie kultury organizacyjnej, które czasami wydaje się być takie szumne i w mniejszych firmach niektórzy myślą, ej, ale to jest tylko dla dużych, mnie to nie dotyczy. To jest rzecz, która dotyczy każdego, nawet jeżeli ktoś, wystarczy, że ktoś ma jednego pracownika, to już mówimy o budowaniu kultury organizacyjnej, ale budujmy tę kulturę organizacyjną, która zachęca do otwartej rozmowy. I ja wiem, że czasami te rozmowy są trudne, bo pracownicy przychodzą i mówią rzeczy, które nam się mogą nie podobać. Że na przykład coś jest źle zorganizowane, albo że chcą inaczej pracować. Wysłuchajmy ich, bo znowu tutaj wspierając poczucie sprawczości, słuchając ludzi i pozwalając im budować tę firmę, w której oni pracują, oni się będą czuli związani i oni będą się czuli tak naprawdę zaangażowani do tego, żeby być efektywnymi, co oczywiście przeciwdziała wypaleniu zawodowemu. Czasami mówi się o tym, że o programach well-beingowych czy dobrostanowych. To wszystko to są ważne rzeczy, ale tak naprawdę pamiętajmy o tych drobnych rzeczach, o zdrowej komunikacji, o tym, żeby ludzie mieli poczucie sprawczości i wiedzieli, że mogą coś zmienić, o tym, żeby ludzie byli doinformowani o tym, co się dzieje w firmie. To są takie polityki, które absolutnie wspierają przeciwdziałanie wypaleniu zawodowemu. No i dbajmy o tych, którzy są bardzo zaangażowani. Bo bardzo często, kiedy mówimy o wypaleniu, to wszyscy mówią, no tak, no to musimy zadbać o tych, którzy mają obniżony nastrój, którym jest, którzy może trochę się y, słabiej czują w tej chwili, będziemy ich wspierać, a zapomina się o tym, że to bardzo silne zaangażowanie prowadzi bardzo szybko do wypalenia zawodowego. No bo przecież, żeby się wypalić, to trzeba płonąć najpierw. A wysoko zaangażowani pracownicy, nadmiernie zaangażowani pracownicy ulegają frustracji, no bo inni za nimi mogą nie nadążać, inni mogą nie mieć takiej energii do pracy, inni mogą nie zgadzać się na wprowadzanie zmian, no bo zmiana zawsze budzi opór. No więc wśród tej grupy wysoko zaangażowanych z kolei może dochodzić do frustracji i do bardzo szybkiego wypalenia. I to jest grupa, która z punktu widzenia firmy jest super, hiperważna, bo bardzo mocno buduje, ale zastanówmy się, co się stanie, jeśli taki pracownik ulegnie wypaleniu i z dnia na dzień pójdzie na L cztery na pół roku. Wtedy cała ta magia.
Bardzo cenne rady. Mhm, bardzo cenne rady i warto, drodzy pracodawcy, wziąć sobie je do serca, tak myślę. Natomiast teraz e, trudniejszy wątek, mam wrażenie, czyli e, leczenie, czyli <laughs> już działanie w sytuacji, w której rzeczywiście mamy do czynienia z wypaleniem zawodowym, kiedy jako przełożeni jesteśmy w stanie powiedzieć, tak, ten nasz mocno zaangażowany niedawno pracownik właśnie e, zmaga się z tym problemem i widać to gołym okiem. E, Co możemy zrobić w takiej sytuacji?
Pierwsza rzecz, udać się do specjalisty. I to jest niezwykle ważne, no bo jeżeli ulegamy wypaleniu zawodowemu i jesteśmy świadomi, bo bardzo często pracownicy nie są świadomi.
Mhm.
Znaczy wydaje im się, że to jest wina firmy, w której pracują, zmieniają firmę, ale tam dzieje się za chwilę to samo, bo oni już są wypaleni, oni już są zestresowani, nadmiernie zestresowani, więc muszą sobie nauczyć się radzenia z tym stresem, czyli wszelkiego rodzaju techniki relaksacyjne, ćwiczenia oddechowe, przecież my nie umiemy oddychać.
Mhm.
Nikt nas tego, nikt nas tego nie uczy, ale też umiejętność stawiania granic i zrozumienia tak naprawdę, co jest pracą, a co pracą już nie jest. Dlaczego ten czas wolny jest tak ważny dla naszej regeneracji, również emocjonalnej. Zdrowy sen, aktywność fizyczna, która zawsze pomaga. No i czasami trudno jest sobie samemu z tym poradzić, bo to jest zmiana nawyków. To jest zmiana nawyków w pracy, ale też zmiana nawyków poza pracą. To jest zaprzestanie długiego scrollowania na przykład. I czasami bez pomocy specjalisty naprawdę nie można z tego kołowrotka wyjść, bo indywidualnie, żeby wyjść z wypalenia zawodowego, trzeba bardzo mocno popracować nad tym, w jaki sposób się funkcjonuje. Dobrze jest też zgłosić się do różnego rodzaju grup wsparcia, bo wypalenie zawodowe to jest też wycofanie z relacji, ale człowiek jest istotą społeczną i człowiek potrzebuje ludzi.
Mhm.
I czasami taka zwykła rozmowa z innymi ludźmi naprawdę bardzo pomaga. No i jest jeszcze jedna rzecz, o której nie powinniśmy zapominać. Niezależnie od tego, czy już jesteśmy na takim bardzo dalekim etapie wypalenia zawodowego, czy jeszcze nie, to jest rozwijanie odporności psychicznej, bo to jest to, że musimy zapanować nad stresem, musimy sobie z tym stresem poradzić i tych technik jest naprawdę bardzo dużo. To jest też takie nabieranie świadomości, jakie mamy potrzeby, jak chcemy pracować i co chcemy robić. Bo czasami takim ratunkiem jest przekwalifikowanie się. Wszystko zależy od sytuacji. Tu nie ma jednej e, sprawdzonej metody, natomiast gorąco polecam skonsultowanie się zawsze ze specjalistą, który pokaże, jakie kierunki są dla nas dostępne. Tylko pamiętajmy, na wypalenie zawodowe, zawodowe nie ma jednej tabletki. To nie jest tak, że pójdę do apteki z receptą, wezmę tabletkę i już wszystko minie. Wypalenie zawodowe wymaga pracy od nas i zawsze lepiej jest pracować pod okiem specjalisty, który też nam pomoże. To trochę tak jak z siłownią, który taki specjalista wspierający nas w walce z wypaleniem powie nam, co zrobić, żeby się nie przetrenować, żeby sobie mięśni nie uszkodzić, żeby tak naprawdę wyjść z tego wypalenia w zdrowiu, bo wypalenie zawodowe to nie jest coś, co kiedy już doświadczamy go, to jest raz na zawsze.
Mhm.
Możemy z tego wyjść, możemy sobie z tym poradzić i jest życie po wypaleniu zawodowym.
I to jest bardzo cenna rada, zatem drodzy Państwo, i kieruję teraz te słowa do wszystkich naszych widzów i myślę, że pani Magda tutaj się ze mną zgodzi, że nie ma sytuacji bez wyjścia, że można naprawdę poradzić sobie nawet z sytuacją, w której czy zawodowo, czy prywatnie zdaje nam się, że dochodzimy do ściany. Są narzędzia, są możliwości, tylko warto po nie po prostu sięgnąć i już. I, i, i ja myślę, że najtrudniejszy jest zawsze pierwszy krok. Pani Magdo, skoro już rozmawiamy, pani tutaj powiedziała chwilę o, o tej różnicy pokoleń w przypadku zaangażowania, podejścia do pracy, przyjmowania komunikatów. Więc chciałem zapytać, bo wiem, że pani organizacja przymierza się do takich bardzo dużych badań. My wszyscy doskonale pamiętamy państwa badania, zresztą mówiliśmy o tym w telewizji biznesowej, odsyłam do materiału sprzed kilku miesięcy. To było badanie pokolenia Z, teraz pokolenie X, tak? Bierzecie na warsztat?
Tak.
No właśnie, co to będzie za badanie?
Teraz to będzie badanie takiego pokolenia, które wbrew pozorom jest bardzo trudne. Bo wzięliśmy się za zetki. Pierwsze pytanie jest, czemu nie milenialsów, bo oni są następni w kolejce. No tak, ale milenialsi jeszcze nie idą na emeryturę.
Mhm.
Jeszcze nie są, na, jeszcze nie są w tym wieku, bo powiedzmy o tym, kim jest pokolenie X. Pokolenie X to są ludzie urodzeni pomiędzy tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym rokiem. Co oznacza, że na przykład kobiety z tego pokolenia już wchodzą w wiek emerytalny. To oznacza też, że z jednej strony mówimy o tym pokoleniu, ok, pięćdziesiątka to jest nowa czterdziestka, ale z drugiej strony po dziesięciu latach te kobiety idą już na emeryturę. I teraz to jest czterdzieści procent populacji pracowników w Polsce. To jest ogromna grupa. To jest ogromna grupa ludzi, którzy byli przyzwyczajeni do tego, że praca jest najważniejszą wartością i w sumie nikt się nimi specjalnie teraz nie interesuje, bo wszyscy się skupiają na tych młodszych pracownikach, którzy mają zupełnie inne potrzeby. Chcemy poznać ich potrzeby, oczekiwania, ale też to, co może ich skłonić do tego, żeby jednak pozostali w miejscu pracy, żeby ta wiedza, którą mają, która bardzo często jest wiedzą utajoną w organizacji, została w organizacji i żeby firmy mogły czerpać jak najwięcej i jak najdłużej z wiedzy tych pracowników. Chcemy się też dowiedzieć, co, czy ta grupa jest bardziej czy mniej narażona na wypalenie zawodowe, czy odczuwają jakiekolwiek syndromy wypalenia zawodowego w ostatnim, w ostatnim roku. To jest ciekawe, mamy nadzieję, że uda nam się zdobyć bardzo dużą grupę respondentów. Przypominam, że w Zetkach było to jedenaście i pół tysiąca osób, które odpowiedziały na pełną ankietę. Tu liczymy, że będziemy mieć co najmniej tyle, mam nadzieję, że więcej, bo jednak grupa pracownicza jest, jest większa. Więc jeśli tylko jakaś organizacja chce się przyłączyć, badanie jest całkowicie bezpłatne, to my oczywiście serdecznie zapraszamy. Proszę o kontakt z nami albo przez stronę N plus E U, albo przez LinkedIna bezpośrednio do mnie. Bardzo chętnie z, z każdym, do każdego wyślemy link do badania, no bo najważniejsze jest to, żeby zdobyć dane, które są prawdziwe, które są aktualne i które pomogą tworzyć zdrowe miejsca pracy.
Pani Magda Pietkiewicz, C E O Zmotywowani kropka p l, ale także twórczyni czy współtwórczyni platformy Enpuls, była moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za to spotkanie i za rozmowę na bardzo ważny temat. Wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo.
A my odsyłamy Państwa do pozostałych materiałów telewizji biznesowej. One są dostępne w internecie, ale także już za chwilę niektóre z tych materiałów przygotowanych przez zespół telewizji biznesowej właśnie będą wyemitowane w naszym programie. Także zachęcamy do tego, aby oglądać nasz program telewizja biznesowa kropka p l. Już teraz serdecznie zapraszam, a ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.